Dzień dobry. Chciałbym dziś pochylić się nad różnicą między turystą a podróżnikiem z psychologicznego i filozoficznego punktu widzenia.
To bardzo interesujący temat. Różnica między turystą a podróżnikiem często jest związana z podejściem do samego doświadczenia podróży. Turysta zazwyczaj podróżuje w celach rekreacyjnych, poszukując atrakcji turystycznych, które są łatwo dostępne i często popularne. Często zwiedza miejsca zgodnie z przewodnikami, śledzi wyznaczone trasy i cieszy się gotowymi, skomercjalizowanymi doświadczeniami. Podróżnik natomiast, chociaż może również cieszyć się pięknem nowych miejsc, bardziej skupia się na głębszym poznawaniu kultury, ludzi i historii danego miejsca. Podróżnik szuka autentyczności, często wybierając mniej znane ścieżki, angażując się w lokalne tradycje i starając się doświadczyć miejsca w sposób bardziej osobisty. Z Twojej perspektywy, czy rozróżnienie to ma dla Ciebie większe znaczenie w kontekście podróży, które odbywasz?
Tak, to rozróżnienie ma dla mnie bardzo istotne znaczenie. U- uważam bowiem, że podróżowanie to jest pozwolenie na to, aby prowadziła mnie droga.
To piękna filozofia podróży. Pozwolenie, by to droga sama prowadziła, daje pełną swobodę odkrywania i odczuwania miejsc w sposób, który wykracza poza popularne atrakcje. Właśnie to może sprawić, że podróż staje się doświadczeniem, które zmienia, bo nie jest zaplanowane, a raczej wynika z otwartości na to, co przynosi chwila. Różnica między turystą a podróżnikiem staje się wtedy wyraźniejsza. Turysta może podróżować w sposób zaplanowany i przewidywalny, natomiast podróżnik decyduje się na nieprzewidywalność, na kontakt z tym, co nowe i nieznane, na zaufanie do ścieżki, którą napotyka. Może to być także odkrywanie siebie w kontekście innych ludzi i kultur. Ciekawi mnie, jak ty postrzegasz tę filozofię w kontekście twoich podróży. Jakie miejsca lub doświadczenia wzmocniły to twoje podejście?
Postrzegam to podejście jako sposób na odkrywanie siebie i na doświadczanie świata poprzez zaangażowanie się.
To bardzo głębokie podejście, które ma w sobie esencję prawdziwego podróżowania. Odkrywanie siebie przez zaangażowanie w świat i ludzi to coś, co może naprawdę odmienić sposób postrzegania rzeczywistości. W takim podejściu to nie miejsca same w sobie są najważniejsze, ale właśnie te chwilowe spotkania, rozmowy z ludźmi, obserwacje codziennego życia, te, które nie są reżyserowane ani turystycznie wykalkulowane. Takie podróże często pozwalają dostrzec piękno w prostych rzeczach, nauczyć się pokory i docenić to, co naprawdę istotne. Właśnie to zaangażowanie w świat sprawia, że podróż staje się bardziej jak proces wewnętrzny. Każda nowa droga to część odkrywania samego siebie.
Jest dokładnie tak, jak mówisz. Podróżowanie przy takim podejściu staje się procesem wewnętrznym odkrywania siebie w świecie oraz odkrywania swojego miejsca i swojej roli w nim. Dziękuję Ci bardzo za głęboką rozmowę.